Hej, witam Cię serdecznie na kontynuacji przeglądu spółek z branży gamingowej. Przed chwilą oczywiście miałeś okazję obejrzeć zajawkę Mr. Magic ze stajni Playwaya. Mam nadzieję, że projekt Ci się spodobał. Zobaczymy, dawno nie oglądaliśmy nic ze stajni Playwaya i na pewno teraz już znajdujesz się na zakładce przegląd na portalu jakinwestowac.com i tutaj kontynuujesz swoją przygodę z tym, co dla Ciebie przygotowałem, jeżeli chodzi o kolejne spółki gamingowe, a dokładnie zobaczymy również 9, tak jak poprzednio, czyli zapraszam Cię na kontynuację. Pamiętaj oczywiście, że to, co widzisz, słyszysz moją prywatną opinią i zdaniem, nie sugeruj się tym, dokonaj własnej oceny sytuacji i własnej analizy. A ja przechodzę już do poszczególnych spółek. Zobaczymy również wyniki portfela wszystkich spółek gamingowych nieujętych w pierwszym naszym spotkaniu na kanale i zobaczmy. Zaczynamy od Games Operator. Dawno nie widzieliśmy tej spółki, czyli tym bardziej warto ją pokazać. Ja zawsze rotuję tymi spółkami, abyśmy mogli zobaczyć Co nasze spotkanie to inną i widzimy, że Games Operator cały czas idzie nam bokiem, dosyć szerokim range'u, tak więc dosyć ciekawa sytuacja. Ktoś, kto lubi rozgrywać spółki range'owe, no to wiadomo, że wie, co robi. Jeżeli chodzi o to, co w tym momencie obserwujemy, to przełamanie tej kluczowej strefy, która jest tutaj zaznaczona, będzie pokazem słabości. To, że tam mogą być stop lossy, również jest wysoce prawdopodobne i będzie naprawdę wtedy negatywnie odbierany przez rynek, jeżeli te poziomy padną. A oczywiście rozgrywka range'owa może mieć jak najbardziej miejsce, czyli w pierwszej kolejności ruch powrotny po 40, rozjechanie jej i w drugiej kolejności atak na poprzednie poziomy szczytowe. Tak wygląda Games Operator. Jeżeli chodzi o Sonkę, Sonka też bardzo ciekawie się ostatnio zachowuje. Ostatnio zaznaczałem tutaj tego boksa, w którym ona pracuje. Widzimy, że cały czas ta sekwencja range'owa jest utrzymywana. Widzimy, że również jest wybierana, czyli teraz, jeżeli tutaj popyt ma się uaktywnić, no to powinni przetestować górne ograniczenie tego range'a, bo dopiero ich wyłamanie, dopiero ich rozjechanie da szansę na to, że będziemy atakować poprzednie historyczne szczyty. Słabość oczywiście po przełamaniu dolnych stref. Jeżeli chodzi o kolejną spółeczkę, to jest oczywiście Sherry i zobaczmy sobie, co tam na Sherry ciekawego się dzieje. Sherry już tutaj próbowało nadbijać poprzednią niższą strefę, ale wybronili ją na szczęście, czyli widzimy, że utrzymanie sekwencji tej wyższej jest teraz jak najbardziej w grze, można ją nawet zaznaczyć, czyli to jest gdzieś te 45 zł. Ja sobie potem oczywiście to zaokrąglę, bo lubię te okrągłe cyfry, a nie takie z końcówkami. Można powiedzieć, że 45 w grze. Jeżeli 45 pęknie, no to będziemy widzieć atak na szczyty. Dopóki jest to grane, no to w tym momencie odpadnięcie z tej strefy będzie pokazem słabości i jeszcze braku gotowości do ataku na wyższe poziomy i w konsekwencji test nawet dołu wsparcia. Jeżeli chodzi o kolejną spółkę, jest to Movie Games. Movie Games, który też chyba dawno już nie widzieliśmy. Popatrzmy, jak ładnie ona tutaj pracuje. Wykonała ruch korekcyjny, bo pamiętajmy, że oglądamy dłuższy termin, oglądamy tydzień, czyli interwał tygodniowy w tym momencie jest na wykresach i ruch korekcyjny już jest wykonywany i wybierany automatycznie, czyli potwierdzenie siły tej strefy. Jeżeli ona padnie, no to będziemy mieć negatywny sentyment na Movie Gamesie, dopóki ona trzyma, jeszcze nic złego się nie dzieje. Teraz wykonujemy ruch powrotny pod 128, jak ona padnie, to będziemy widzieć atak na poprzedni szczyt na Movie Gamesie, czyli myślę, że to jest dosyć jasne i klarowne. Zobaczymy, czy sentyment na rynku pozwoli, aby spółki gamingowe, w tym Movie Games, było rozegrane właśnie w tym ujęciu. Jeżeli chodzi o ULT Games, ULT Games to jest ta spółka, która już w ostatnim czasie pokazała nam siłę. Oni już próbowali schodzić pod strefę, która jest tutaj wyznaczona. Na szczęście się zdążyli obronić. Zdążył się uaktywnić popyt, wyciągając to ponad strefę, to też o czym świadczy, czyli ULT Games pokazał nam jakieś zalążki siły. Jeżeli chcą kontynuować teraz pokaz tego, co nam tutaj zaprezentowali w tym tygodniu, no to powinni w pierwszej kolejności rozjechać 31,80, tak jak tutaj pokazuję, rozjechać potem kolejną całą strefę range'ową. Jak widzimy, jak padnie połóweczka, to będziemy mieć atak na poprzednie szczyty i historyczne szczyty potem, jeżeli one również będą padać. Bardzo ciekawa sytuacja, bardzo ciekawie wygląda ULT Games, warto obserwować.
I pod względem negatywnym, jeżeli to będzie tylko i wyłącznie fejkowe rozegranie, no to niestety może to świadczyć o tym, że UET Games będzie nam chciał zapalić tutaj test tych niższych poziomów, ale no na razie wygląda naprawdę bardzo ciekawie, warto gdzieś go śledzić. Playway, który też to chyba już dawno nie widzieliśmy Playwaya, tym bardziej, że jest bohaterem dzisiejszego odcinka, bo mamy trailer na samym początku, no to zobaczmy, co ciekawego na Playwayu. No i powiem szczerze, że Playway wygląda słabo. Wygląda słabo pod kątem tego, że już jesteśmy na granicy przełamywania ważnej strefy, jak dla mnie, i to może rzutować na to, że będziemy testować wręcz jeszcze niższy poziom. Warto to gdzieś uwzględnić w swoim podejściu, warto to gdzieś obserwować. No, jeżeli wybronią tą strefę i wykonają ruch powrotny pod poziom, no to można powiedzieć, że nic się nie stało i to jest tylko i wyłącznie straszak. Rozjechanie tego poziomu, no to będzie w konsekwencji atak poprzednich szczytów, ale no powiem szczerze, że teraz jakoś mi to nie wygląda, żeby mogło do tego dojść. Na razie myślę, że sentyment z tego, co tutaj widzimy, jest ustawiony negatywnie na tej spółce i może chcieć się skorygować. Zobaczymy. Kolejną spółką jest Creepy Jar. Creepy, którego też chyba dawno nie widzieliśmy, wybronił istotny poziom. Jak on padnie, no to widzimy zwałkę na Creepy Jarze i to jest chyba jasne i klarowne. Test poprzednich niższych stref i poziomów. Wybicie teraz do góry to jest tylko i wyłącznie wykonanie ruchu powrotnego pod kolejną strefę. Widzimy, że on lubi chodzić w dosyć szerokim range'u, bo to, że mamy tutaj półstrefki zaznaczone, o niczym nie świadczy. Szeroki range jest odtąd do dotąd i taki szeroki range przez Creepy jest rozgrywany. Zobaczymy, czy będą mieć siłę i wolę ku temu, żeby chcieli podejść i testować właśnie te wyższe poziomy, bo jak na razie, jeżeli sentyment się nie zmieni, no to mogą z powrotem atakować i testować jeszcze raz. To minimum, jego przełamanie będzie pokazem słabości w wykonaniu Creepy Jara. Tak więc wszystkie ręce na pokład, kto tam rozgrywa Creepy Jara, to trzeba przede wszystkim go obserwować i patrzeć, co to się na nim będzie działo. Boombit. Boombit, teraz popatrzmy, mamy trzeci tydzień wzrostowy, potwierdzili utrzymanie tych poziomów, utrzymanie tych stref, czyli raczej nie chcą w tym momencie testować niższych poziomów, a wręcz bym powiedział, że spokojnie kroczą do tego, żeby przetestować tą wyższą strefę, bo jej rozjechanie, jak pojawi się popyt, no to będzie rzutować na to, że na Boombicie zobaczymy naprawdę coraz wyższe poziomy, no i w tym ujęciu czasowym to będą nowe szczyty. Zobaczymy, czy to jest możliwe. Boombit wygląda dosyć ciekawie, chodzi nam w szerokim range'u, popatrz, jaka to jest fala, on chodzi w szerokim range'u cały czas, mielą bokiem też tą spółkę, zresztą jak większość spółek gamingowych. Jeżeli chodzi o TS Games, to jest spółka, którą też dawno nie widzieliśmy, jedna z największych spółek na naszym parkiecie i widzimy również, że tutaj mamy mielenie bokiem w tym range'u, nic tutaj się więcej nie dzieje. Odpadnięcie z poziomu, który pokazuje, będzie pokazem słabości i testem tego poziomu, tej strefy. Jak ona padnie, to będziemy widzieć ten poziom. Jak ona padnie, to wtedy możemy powiedzieć, że TS Games no pokazuje nam słabość i będzie negatywny sentyment i naprawdę może być wtedy nieciekawie na tej spółce. Rozjechanie rakietą tej strefy, czyli wybicie górą tego poziomu, no to jest w konsekwencjach dla mnie test półeczki i poprzedniego szczytu. I taki scenariusz jak dla TS Games widzę na najbliższy czas. Jeżeli chodzi o to, jak wyglądają wyniki poszczególnych portfeli, to zobaczmy. Interesuje nas oczywiście wynik główny, czyli widzimy, że One More w tym tygodniu 20, prawie 6% do góry, czyli gratuluję wszystkim posiadaczom. No widzieliśmy to na wykresie, przepiękne wzrosty. All In Games również ładnie się zachowywał, 16%, Kubiczek 9,24, ULT Games 6, Art Games 4, Boom Beach 3, Juju 3, Vivid 2,7, Punk Pirate 2,6, no i resztę tak jak widzisz, bo jest tego dużo, tak więc już nie będę tutaj przedłużał, bo ja tylko to przewinę. Zobaczmy, no CD Projekt tylko i wyłącznie 51 setnych na plusie przez cały tydzień, to jest, no jak można powiedzieć, ewidentna walka podaży z popytem. Widzimy, że ta rozgrywka ma tam miejsce. No w którąś stronę ruch musi się określić. Warto również CD Projekt mieć pod lupą. Największa korekta w tym tygodniu należy do Falcon Games 17 ponad procent, Carbon Studio 16, 12, NG Games, Artifex 8, 8 również CFG czy PB Games 8 i widzimy, że w ujęciu tygodniowym na tych wszystkich spółkach, które tu obserwujemy, wygenerowaliśmy wynik minus 1,3, czyli widzimy, że no, lepszy wynik niż w ubiegłym tygodniu, niż 2 tygodnie temu, ale w ubiegłym tygodniu, ja to prowadzę co tydzień, nawet jak nie pokazuję, to i tak, i tak jest to wynik słabszy. Jeżeli chodzi o od początku roku, popatrzmy, jak to wygląda. Najwięksi rekordziści to jest oczywiście w tym momencie Shockwork, 6823%, to jest dawne VCP, jak dobrze pamiętam, możesz mnie poprawić w komentarzu. Kosmiczny wzrost, kosmiczny wynik. No i teraz oczywiście musi się skorygować, no bo po takich wzrostach to jest nic dziwnego, że będzie korekta. Drugim numerem 2 jest One More, 700% od początku roku, Blockchain Lab 607, 458, Creepy Jar, Punk Pirate 450 i resztę, tak jak tutaj masz okazję obserwować, widzimy, że po tych spółek powyżej 100% w tym zestawieniu mamy aż 19 i powiem Ci, że średnia, jeżeli byś zbudował i optymalizował ten portfel, no to wynosi aż 612%, czyli widzimy, że to jest jakiś kosmiczny wynik. W odwrocie przewinę Ci, żebyś mógł sobie na spokojnie zatrzymać i zerknąć sobie na te zestawienie, bo ono dużo mówi, dużo mówi, jeżeli chodzi o siłę, jeżeli chodzi o sentyment rynku do danej spółki i o tym, czy może być rozgrywana również w przyszłości. Tak więc ktoś, kto lubi analizować sobie liczby, myślę, że dużo ciekawych rzeczy może sobie z tego powyciągać, dorzucić do tego wykres i może być naprawdę to dosyć dobra i ciekawa analiza. Jeżeli chodzi o EC Games, no to widzimy, że to jest korekta 24, prawie 25% w dół, Alliance 18% w dół, Warsaw 6,25 czy Farm 51 5,41 na minusie. Cztery spółki ze wszystkich spółek gamingowych są w odwrocie z tych starych spółek gamingowych z ubiegłego roku.
Bo wiemy, że w portfelu debiutantów wygląda to zupełnie inaczej. Popatrzmy, to są praktycznie wszystkie są w tym tygodniu w odwrocie. Od czasów debiutu tylko 3 utrzymują plus, reszta jest na czerwono, czyli widzimy, że słabość na tych spółkach debiutujących również obserwujemy. I wynik od początku roku tych wszystkich spółek, które mamy w tym zestawieniu, to jest 313% 81 setnych, czyli widzimy, że do rekordu, czyli 441% jeszcze daleka droga i ewidentnie widzimy, że mamy raz ruchy boczne na spółkach gamingowych i przedłużające się również ruchy korekcyjne. Jeszcze nie doczekaliśmy się odwrotu, wybicia tych ręcz do góry, żeby można było kontynuować tą fazę wzrostową na spółkach gamingowych, wybijającą poprzednie historyczne szczyty, czyli generujących nam nowe, wyższe poziomy. Zobaczymy, czy doczekamy tego w okresie zimowym, jesiennym w pierwszej kolejności, a dopiero potem zimowym, bo jeżeli chodzi o wyniki sprzedażowe, no to myślę, że najlepszy czas, najlepszy okres dopiero przed nami, jeżeli chodzi o branżę gamingową. No i zobaczymy tak naprawdę, jaki sentyment na rynku będzie, jakie informacje na rynku będą napływać, bo one również mogą negatywnie wpływać na to, co będzie rozgrywane na rynku spółek gamingowych. Pozdrawiam cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, trzymaj się, hej.